Cześć, mam na imię Ania i witam Was w podcaście Z pasji do rozwoju, w którym eksperci naszego zespołu S G P Training and Consulting dzielą się z Wami wiedzą, inspiracjami i praktycznymi wskazówkami. A wszystko po to, aby pomóc Wam realizować cele, wzmacniać kompetencje i osiągać sukces. Dziś wchodzimy w świat sprzedaży, ale nie tej z folderów i korporacyjnych haseł. Porozmawiamy o prawdziwej sztuce wpływu, która łączy psychologię, kulturę i codzienną praktykę. Razem z naszymi gośćmi, Jackiem i Olgą, zabierzemy Was w podróż od barwnych targowisk Tunezji, przez techniki F B I, aż po ciche lekcje uważności. Jak budować autentyczne zaufanie i dlaczego czasem lepiej milczeć niż mówić? Jak sprzedawać nie wciskając? Zaparzcie kawę i posłuchajcie, co naprawdę działa.
Cześć, Olga.
Jacek, trenerzy S G P, to znowu my.
<laughs> To znowu my, słuchajcie, w zupełnie innej scenerii. I właściwie ta sceneria, w której obecnie jesteśmy, tak nas zainspirowała do tematu, o którym chcielibyśmy z Wami dzisiaj porozmawiać.
O sprzedaży, oczywiście, że o sprzedaży, ponieważ sprzedajemy od niepamiętnych czasów, bardzo to lubimy. Bo sprzedażą warto się bawić i jesteśmy w miejscu, gdzie ludzie żyją sprzedażą, mają ją we krwi, bawią się tą sprzedażą i widać, że mają z tego kupę fanu.
Tak, z tą zabawą, Jacek, to może tak, nie wiem, czy nie trochę przesadziłeś, bo to jest kraj, w którym jak nie sprzedasz, to tak naprawdę możesz nie mieć co do garnka włożyć, więc oni może i się bawią tą sprzedażą, to masz rację, ale z drugiej strony mm, wiedzą dobrze, że sprzedać muszą, bo od tego, czy sprzedadzą, zależy potem, jak będzie im się żyło.
Okej, dobra, to ja to wejdę w taką delikatną polemikę, bo jednak mam przekonanie, że warto się bawić sprzedażą. Ludzie tutaj żyją sprzedażą i mają tą świadomość, tak jak słusznie powiedziałaś, że jeżeli nie sprzedadzą, to na przykład nie będą czegoś jedli, a z drugiej strony sprzedają całe życie. Więc jeżeli zajmujesz się sprzedażą i nie masz z tego przyjemności, to to jest strasznie wypalające zadanie.
Hmm. A to nawet właściwie nie polemizujesz, bo, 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 bo się zgadzamy. Ja się zgadzam w stu procentach w tym, co powiedziałeś. Sprzedażą warto absolutnie żyć, słuchajcie, i żeby to robić tak skutecznie, jak robią to ci ludzie. No właśnie, a może powiemy, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w Tunezji! Uhu.
Tak, słuchajcie, my oprócz tego, że jesteśmy trenerami, że zajmujemy się sprzedażą i nie tylko, to jesteśmy absolutnymi podróżnikami. W naszych żyłach płynie po prostu krew podróżnika i wszędzie węszymy, wszędzie uwielbiamy być, lubimy oglądać, lubimy o tym dyskutować ze sobą i dostrzegać też rzeczy, które możemy wykorzystać w naszej pracy zawodowej.
I tak się właśnie sprzedaliśmy.
<laughs> Tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o sprzedaż, to tak mm, jestem absolutnie przekonana, że w dzisiejszych czasach i wcześniej, żeby być skutecznym, warto być uważnym. Uważnym na to, co się dzieje między tobą a klientem, między tym, co mówisz i co mówi do ciebie klient.
Klient wysyła nam mnóstwo informacji, które możemy potem sobie spokojnie wykorzystać, tylko warto je umieć zauważyć. Tu właśnie widzimy, jak przechodzimy się po tutejszym targu, <laughs> że nawet jak się nie odzywamy, to Tunezyjczycy podchodzą do nas z uśmiechem i mówią po polsku. Oczywiście to, co mówią, prawda? Natomiast no nie mamy gdzie napisanego, że jesteśmy z Polski, a oni jednak i tak to wyłapują. Co jest ciekawe, podchodzą do wszystkich. Oni nie tracą okazji sprzedażowych. Nie zastanawiają się, czy podejść, czy nie podejść.
Jak wypadnę, czy mnie odrzucimy go, czy go nie odrzucimy.
Jak wypadnę.
Znaczy fascynujące jest to, że ja myślę, że oni słyszą jakieś słowo, które mówimy, są na tyle uważni, że sobie klasyfikują. Tutaj jest pewna grupa turystów w Tunezji, szczególnie ostatnio pewne nacje tutaj się pojawiają, więc mają pewien krąg i szybciutko wyłapują, że to jest polski i bach, podchodzą do nas. Bez żadnej krępacji, bez tego poczucia, ale wstydu sobie narobię, coś się wydarzy. To jest fascynujące.
To, co jest w sprzedaży trudne, i to wiemy, bo to też przerabialiśmy wielokrotnie, zresztą przerabiamy to dalej, co jak klient mi odmówi, obrazi się na mnie, nie wiem, stwierdzi, że jestem nachalny, namolny i mu wciskam. Tu w ogóle nie ma takiego tematu. Tu po prostu oni podchodzą, sprzedają, znaczy starają się sprzedać, a jak nie sprzedadzą, to nie sprzedadzą. To podejdą do następnego klienta i do następnego, i do następnego. I taka właśnie to jest taka sprzedaż trochę statystyczna. Jak podejdziesz do pięćdziesięciu klientów, to jest szansa, że pięciu kupi. Więc robisz pięćdziesiąt razy podejdziesz, jedni powiedzą, że cię nie chcą, drudzy powiedzą, żebyś się odsunęła i tak dalej, ale są tacy, którzy zaakceptują twoją ofertę i wtedy sprzedajesz.
No. Tak, co więcej, słuchajcie, no my obserwujemy też tych Tunezyjczyków tutaj i dostrzegamy bardzo wiele narzędzi sprzedażowych, które, on, którzy oni, znaczy oni stosują te narzędzie. Tak jak u nas na warsztatach uwielbiamy stosować takie narzędzie, które stosuje F B I. Tak, teraz będzie tak troszkę tajemniczo, natomiast rzeczywiście F B I, e, ma pewien sposób działania, który można skutecznie przenieść do świata sprzedaży i oni to robią.
I to robią w sposób niesamowity, bo czasami się wydaje, zwłaszcza mniej doświadczonym handlowcom, że sprzedaż to jest tylko wymiana towaru za pieniądze. Tak naprawdę jest końcówka sprzedaży. Zaczyna się od tego, że nawiązujesz jakąś relację. W krótkim terminie ci Tunezyjczycy tutaj wcale nie mają wielkiego czasu na to, żeby z nami rozmawiać, prowadzić dyskusję, bo oni też wiedzą, że to czemuś służy. To nawiązanie relacji, pokazanie, że znają trzy słowa po polsku, że coś tam o Polsce wiedzą, prawdziwego, nieprawdziwego, że potrafią się do nas dostosować, jak my się uśmiechamy, oni się uśmiechają. Ten mirroring, bo o tym właśnie zaczęliśmy mówić, ta pierwsza, pierwszy krok w negocjacjach, pierwszy krok w sprzedaży, stosowany też przez F B I, właśnie mirroring, czyli pokazanie, słuchajcie, jesteśmy podobni do was.
I robią to, i robią to bardzo skutecznie, oczywiście po jakimś czasie, y, i pewnie też tak mieliście, bo zakładam, że większość z Was też podróżuje. Y, możecie czuć się zmęczeni i tacy już przytłoczeni, bo to się dzieje tutaj, jak za bardzo, mm, za, jakby za długo tu już przebywamy, to czasami te zachowania zaczynają być już ojej, znowu podchodzi, no znowu to robi.
No tak się też może dziać w sprzedaży i tak też nasi niektórzy klienci pewnie będą reagować. Ale co jest ciekawe, my patrzymy z perspektywy handlowca. On ma to gdzieś tak naprawdę, on działa dalej.
Dokładnie, dlatego, że to jest jego praca i to jest coś, co wierzymy, że lubi. On po drugiej stronie, czyli po stronie klienta, ma tak naprawdę jego fragment jako partnera do rozmowy. Ten fragment to jest nasz tak zwany pierwotny mózg, mózg gadzi. Na naszych szkoleniach często mówimy, odwołujemy się do tego właśnie mózgu gadziego, bo on podejmuje decyzję na zasadzie emocji. A emocje są potrzebne w sprzedaży i nieważne, co sprzedajesz. To może być coś super fajnego albo coś z pozoru takiego mało atrakcyjnego. Z drugiej strony tak naprawdę z punktu widzenia sprzedażowego nie ma też takiego znaczenia, bo żeby dobrze coś sprzedać, żeby zainteresować, zaintrygować właśnie naszego klienta, to trzeba mu pokazać to po pierwsze, że są w tym emocje, a po drugie, że jego mózg gadzi będzie się czuł, czuł z tym komfortowo i bezpiecznie, bo mózg gadzi ma jedno bardzo ważne zadanie, a mianowicie chronić swojego nosiciela przed dyskomfortem. I dzięki temu, że my mówimy w określony sposób do mózgu gadziego naszego klienta, ten mózg gadzi czuje się bezpiecznie, widzi, że jesteśmy do niego podobni, jest między nami relacja i wtedy chce wysłuchać naszych argumentów sprzedażowych.
A to idźmy dalej, słuchajcie, rzeczywiście my bardzo lubimy reguły wywierania wpływu, bo zresztą każdy z nas wywiera wpływ na siebie nawzajem w każdym momencie naszego życia. I zwróćcie uwagę, jak będziecie na wakacjach, szczególnie w Tunezji, ponieważ w Egipcie tego nie zauważyliśmy. Co robią Tunezyjczycy? Podchodzą do ciebie i zaczynają mówić albo po polsku, albo po angielsku. Cześć, ja jestem z twojego hotelu, pamiętasz? Patrzy się na taką osobę, no, próbujesz sobie coś przypomnieć, on mówi, no, pracuję w barze albo pracuję w restauracji. Dlaczego on to robi? Jak myślicie? Dlaczego on podchodzi i on mówi, że my się znamy skądś? E, powiedzcie mi, komu bardziej ufacie? Ludziom, których znacie, czy ludziom, których nie znacie? No, takie pytanie mm, oczywiste. No i dlatego to robią. To jest jedna z reguł wywierania wpływu.
Dokładnie, szukamy tych podobieństw. Oczywiście wy nie udawajcie przed klientem, że macie <laughs> rzeczywiście w tych samych miejscach albo próbujecie się dopasować do klienta czymś, co nie jest prawdziwe. Jak będziecie uważni, o tej uważności mówiliśmy przed chwilą, klient wam poda mnóstwo informacji o sobie, do których będziecie mogli się wpasować. Jeżeli macie coś podobnego do klienta, byliście w podobnym miejscu, macie podobne doświadczenia, fajnie się z tym podzielić z klientem. Oczywiście pamiętajcie, żeby nie wyskakiwać z tą informacją natychmiast, bo klient wam powie, że on faktycznie bardzo lubi jeździć do Tunezji i wy w tym momencie zrobicie, a super fajnie, to my też. To nie do końca tak działa, bo to jest tak zwane konkurencyjne słuchanie. Zanim powiecie, że wy też, to wykażcie zainteresowanie, pokażcie klientowi, że ta informacja, którą wam właśnie dał lub jak to woli sprzedał, ma dla was wartość i jest interesująca.
No tutaj Tunezyjczycy nie mają tyle czasu, o którym mówi Jacek, więc oni to robią bardzo szybko, w takim tempie ekspresowym. Natomiast to może być absolutnie inspirujące dla nas, jak to zrobić troszkę inaczej, głębiej, nie w taki czasami może nachalny sposób, o czym tutaj już mówiliśmy. Słuchajcie, mówiliśmy o sprzedaży, ale pewnie nie tylko. My Was absolutnie, tak, chyba zachęcamy, ja się nie boję tego słowa, do czerpania z życia, z tego, co Was otacza, takich inspiracji, jak my czerpiemy, obserwowania tego, co się dzieje, ponieważ to może tylko nas wzbogacić. Dzięki temu możemy tylko doświadczyć nowych rzeczy. Więc bądźcie czujni, miejcie otwarte uszy, oczy, żeby tylko poobserwować, a potem sobie móc to przełożyć na swoją pracę i pomóc sobie w życiu prywatnym i w życiu zawodowym.
Tak, uważność jest bardzo ważna. Tunezyjczycy są uważni, handlowcy są uważni, my staramy się być uważni, tą uważność warto ćwiczyć, warto ją trenować, warto ją potem wykorzystywać, bo mnóstwo szans na coś fajnego albo na sprzedaż może nam umknąć w momencie, w którym jesteśmy rozproszeni. No, żyjemy w takim świecie, który nas rozprasza, więc ten trening uważności jest jednym z podstawowych treningów handlowca. Można się uczyć w tych krajach właśnie typu Tunezja, typu Algieria, typu y, Turcja, typu Maroko czy Egipt. Jak uważni są handlowcy i jak bardzo potrafią skupić swoją uwagę właśnie na danym kliencie. Doskonale będziecie to widzieć, że w momencie, w którym rozmawiacie z takim handlowcem z tych krajów, to jesteście jego w tym momencie najważniejszą dla niego osobą.
Ja już kończąc, bo jak mówisz o tej uważności, no trudno mi nie wspomnieć naszego kochanego, ulubionego tak naprawdę barmana. Jak udajemy się, a właśnie zaraz idziemy na kawę, bo to jest ta nasza pora, do, naszego, do, do naszej kawiarni jak wchodzimy, to tam jest nasz ulubiony barman i kiedy widzi już mnie na horyzoncie, od razu szykuje mi orzeszki, ponieważ wie, że uwielbiam orzechy mm, ziemne i nawet wczoraj dostałam cieplutkie, podgrzane, także z taką dumą mi to wręcza, bo jestem dla niego też wyjątkowa, bo jest uważny na moje potrzeby.
Idziemy. A w hotelu jest kilkaset osób. I idziemy, zanim te kilkaset osób się wybierze na kawę, to my idziemy również.
Tak.
I co? Pozdrawiamy Was gorąco, ciepło i słonecznie.
Tunezyjsko.
Tunezyjsko.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału oraz dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Pamiętajcie, rozwój to podróż, a my jesteśmy tu po to, aby Wam w niej towarzyszyć. Zapraszamy na jej kolejny etap. Do usłyszenia w następnym odcinku.